Ty zobacz, samochód Piotra stoi.
No Piotr ma też chyba dzisiaj tu być, nie?
No, koniecznie. Witamy na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku zabrałam mojego męża na zakupy, żeby trochę zaoszczędził.
Ty zabrałaś mnie, czy ja ciebie?
Ja, ja zabrałam ciebie, a ty zabrałeś mnie.
<laughs> Zabraliśmy się razem.
Ja bardziej tak do ogródka, a mąż na swoje pola poszukuje produktów.
Z racji tego, że mamy teraz dobrą cenę na nawozy, obtaniały, więc warto ustalić jakieś zakupy na przyszły nawet już rok, zagwarantować jakieś ceny, ustalić scenariusz zakupowy. Więc jesteśmy dzisiaj porozmawiać na temat nawozów.
Chodźcie z nami odwiedzić firmę igropol. Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry, witam
Dzień dobry.
W końcu osobiście zawsze witamy się z Piotrem.
serdecznie. Witam, cześć.
I Piotr nas odwiedza. Dzisiaj postanowiliśmy Was odwiedzić w Waszej siedzibie.
Świetnie, świetnie, witam Was bardzo serdecznie.
Chcielibyśmy, żeby powiedział Pan naszym widzom coś o Waszej firmie, no bo my Was znamy już bardzo dobrze e, od lat, ale nie wiem, czy nasi widzowie Was znają.
Jasne. Firma igropol jest producentem i dystrybutorem nawozów organicznych, jak i mikrobiologicznych. Jesteśmy przedstawicielem dwóch takich potężnych koncernów, firmy litewskiej Biodynamika, to jest, to są nawozy organiczne, oraz firmy z Wielkiej Brytanii, która specjalizuje się w mikrobiologii. I tutaj mamy od nich nawozy mikrobiologiczne, produkty takie nawozowe mikrobiologiczne, zakiszacze, produkty do gnojowicy, no cały wachlarz, wszystko co jest potrzebne dla rolnictwa, ale te nasze produkty są takie bardzo wyjątkowe, innowacyjne, których nie można znaleźć na rynku. To nas wyróżnia spośród wszystkich innych firm.
Ale dobrze rozumiem, organiczne, czyli ekologiczne.
Przy okazji tak, jest to wartość dodana, aczkolwiek większość naszych klientów to są normalni, normalne duże gospodarstwa, producenci rolni, tak jak kolega, stosują to w tych swoich gospodarstwach, ale można stosować jak najbardziej w ekologii.
Oczywiście u nas też na nasze działki ekologiczne stosujemy te nawozy przecież, nie?
Tak.
Tak, mamy, mamy dwa takie produkty ekologiczne, ale ja myślę, że jak pójdziecie na magazyn, to nasz Piotr, specjalista, wszystko, wszystko opowie Wam o tych produktach.
Odnajdziemy naszego Piotra, tak? Dobrze, to dziękujemy bardzo i ruszamy na magazyn.
Miło było zobaczyć.
Wszystkiego dobrego.
O, Piotrze.
Dzień dobry.
O, cześć, cześć, witam serdecznie. Ja tutaj tak w ciemnościach, cześć, cześć, Justynka, hej.
Cześć Piotrze.
Witam. Yy, przyjechaliśmy.
Czy ty pracujesz tutaj już przy jakichś kartonach?
Ja pracuję, słuchajcie, pracuję, przygotowuję towar między innymi dla was, ale fajnie, że jesteście osobiście, to dzisiaj nie na palecie, a w banieczkach.
Nie, przyjechaliśmy, wiesz, yy, raz, że tutaj troszkę zobaczyć, jak gospodarujecie i, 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 i co macie, a dwa, a dwa, żeby so, ze sobą zabrać, bo się skończyła nam yy, agrolinia, a, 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 a gdzieś jakieś pszenżytko mamy do odratowania i, i chcę spróbować zobaczyć, czy się ruszy, mimo że jest tragicznie, ale, ale, ale spróbujemy, nie?
Jak droga minęła? To świadczy o tym, że używana. Słuchaj, no właśnie, no właśnie widziałem, widziałem.
Coś odratować.
Ale jak do odratowania? W sensie, że co? Że jak zmarzło, to, to agrolinia ci to...
No, działa, no, podobno.
Co, generalnie agrolinia, agrolinia dba o to, żeby te rośliny nie żyły w stresie, uspokaja je, tak można krótko powiedzieć. Nie. Słuchajcie, agrolinia ma w swoim składzie między innymi, tam jest szesnaście aminokwasów i te aminokwasy, no niektóre z nich, dzięki nim ta roślinka się odbuduje, tak? Tą, tą strukturę poprawi. Jak masz na przykład przymarznięte, masz takie żółte plamy, nie? Coś, coś takiego gdzieś tam się robi.
No tak, jak, jak spalone wygląda, ale to po mrozie, bo tam nie było nic robione, nie?
Nie ma, no, do, nie ma, nie ma problemu.
To
Dzisiaj agrolinią nawet fajna pogoda jest, wieczorkiem pryśniesz. Słuchaj, ona bardzo szybko, wiesz, bardzo szybko wchłania, roślina bardzo szybko chłonie tą, tą agrolinię, tak więc tam kwestia dwóch, trzech dni nie będzie śladu, że te roślinki były przymarznięte. Naprawdę, spróbuj, bo ja na przykład na
zobaczymy. No, nie no,
No dobra, Łukasz.
kukurydzy to tak jak, no,
po to tu jestem, nie?
No dobra, Łukasz, no ale to y, na te przymrożone, to ile tam masz tego hektarów?
czterdzieści.
czterdzieści.
Przymrożonego tego?
Pszenżyta, tak, no.
No dobra, a y, no dobra, ale ty bierzesz chyba więcej.
To
A co, co, a dlaczego na resztę będziesz stosował?
Ale no bo
To jak to, jak to działa, że na, bo mówiłeś, że jeszcze i na kukurydzę to będziesz pryskał?
i na kukurydzę, i na trawę, i w ogóle, na wszystko można, no.
tak, słuchaj, agrolinia, agrolinia jest, yy, to jest yy, nawóz dolistny, który, no to już ci powiem, na wszystko co zielone, na wszystko co zielone z ziemi wyrasta.
Ja chcę wiedzieć, na co on wydaje pieniądze, w sensie <laughs> dlaczego? Mhm.
Generalnie agrolinię stosujemy na kukurydzę, zboża, trawy. U nas na przykład u siebie w gospodarstwie mamy aronię, porzeczkę też stosujemy i zasilamy to wszystko dolistnie. Tak więc wszystko, co wam z ziemi wyrasta i ma jakiś korzonek, zasilamy agrolinią i teraz w zależności od tego, jaką mamy uprawę, tyle mm, ta, takie jest dawkowanie, tak?
Dawkowanie trzeba dostosować, nie?
Bo na przykład masz w, przykładowo w uprawie ozimej, tam są aż cztery zabiegi dedykowane. Natomiast jak macie tak przyniszczoną, no to tam nie ma co dwa trzy litry pryskać. Raz pięć litrów można dać. I też bez obaw, bo tutaj w składzie jest tylko trzy sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt siedem bodajże azotu, więc tutaj nawet ta zwiększona dawka nie spowoduje tego, że ta roślina jakoś tam się, się przepali.
To już lepiej do tego nie dodawać żadnego mocznika, nic, żeby tam nie zwiększać tej ilości.
Znaczy wiesz co, agrolinia ogólnie jest produktem mieszanym i możemy tego używać właśnie, nie wiem, czy używaliście z herbicydami, bo to bez problemu możemy agrolinię.
Nie no, ogólnie jest zasada taka, że z herbicydami nie stosujemy żadnych yy, nawozów, żadnych, żadnych dodatków, nie?
My, my tutaj ręczymy, gwarantujemy nasz produkt, tak? Nie wiem jak inne produkty, bo ciężko jest mi się wypowiadać na temat innych produktów, nie stosowałem. Natomiast jeśli chodzi o agrolinię, agrolinię możemy stosować z herbicydami i to mm, nawet byśmy zalecali, ponieważ ona bardzo, bardzo pobudza roślinkę, tak? I wtedy ta roślinka, no chwast też jest rośliną, nie? I ona jest jakby, pobudza się do życia i chłonie tego herbicydu jeszcze więcej.
No tak.
Bez problemu mamy to już spraktykowane i też badania jakieś tam na przykład y, y, robiliśmy, gdzie były...
To dobrze, to <clears throat>
Y, gdzie to było?
Ale ty z tym to jeszcze...
zmniejsza, zmniejsza koszty jakby aplikacji, nie? No bo jak można z herbicydem, który i tak musimy zrobić, tak, nie?
Tak, tak, to masz jeden przejazd, nie? Też to jest, bo ja zawsze mówię, jeżeli przykładowo ktoś ma tylko produkcję, na przykład produkcję mleczną, to wiadomo, no ciężko jest być tu, tu, tu i tam. Produkcja roślinna to można sobie tam jeździć opryskiwaczem i sobie jeździć i jeździć, ale wiesz więcej.
Też, też nie do końca, bo jeżeli mamy, wiesz, i, i rzepak, i kukurydzę, i zboża, to sam wiesz, jest herbicyd na zboża, jest T jeden, jest T dwa, trzeba kukurydzę gdzieś opryskać, trzeba rzepak, no podanie płatka od, od, od y, jakichś tam chowaczy i w ogóle, nie?
Ale nie masz krówek. No. Tak, ale zazwyczaj...
To jest pryskania, to jest tyle. No jak mam opryskiwacz zapięty w połowie kwietnia, to czepiam w połowie czerwca, nie?
Mhm. To odpinasz taką... Tak.
Przed żniwami, nie?
Nie, no ale generalnie, generalnie wiadomo,
To jest...
Łukasz, ale ja tu widzę, że...
więcej, więcej, więcej czasu jest, nie? I, i, i można, y, y, można sobie y, pojeździć.
Ale ja tu widzę, że agrolinię też macie w Mauserach, to trzeba było Mauser zamówić, a nie ty ostrożnie po banieczce, po banieczce.
Wiesz co, tak, mamy agrolinię. Y, wiesz co, to może inaczej, to ten, to, y, to Łukasz zabiera dzisiaj mauzerki, a dla ciebie jedyneczki do ogródeczka, bo możesz do ogródka.
No on właśnie mi powiedział, że ja mogę do ogródka brać, a ja się zawsze boję, jak on coś tam mi mówi, że wiesz, a to, to spokojnie do ogródka możesz.
Agrolinia jest produktem ekologicznym. Możesz to stosować w ogródeczkach, pomidorki zasilać, yy, nie wiem, kwiatki, yy, warzywka, dosłownie wszystko. Yy, wszystko, be, tak, tak.
Jak mówisz, że i na pomidory, na te sadzonki moje takie kupione i co, przy, przy przesadzaniu też można gdzieś tam
Oczywiście, generalnie agrolinią też można zaprawiać. Yy, I, i nasionka, i ja miałem, yy, kiedyś sobie na parapecie robiłem, szczypior sadziłem, nie? No to cebulkę przeciąłem, potrzy- a jak?
w mieście?
Potrzymałem sobie troszeczkę w roztworze yy, agrolinii. No to w ciągu sześciu dni to naprawdę ten szyp, szczypior była taka niesamowita różnica, jak to, jak, jak to rosło, nie? Jaki, jaki to był wzrost.
Ale to, to chyba też dorzucałeś, co? Patrzę, tak stoi.
Yy, tak, to też to, wiesz co, właśnie w saszetkach pięćset gram i sto gram Nutribiofer to są bakterie, które e, Też możemy w takiej synergii z agrolinią stosować i dzięki tym, tak, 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 no mówię, z agrolinią możemy wszystko.
A kojarzę. W jednym oprysku razem, łącznie?
Z agrolinią możemy wszystko. Nutribiofer to takie bakterie, one, tam jest dziesięć szczepów bakterii. Są to bakterie, dzięki którym między innymi możemy pozyskać około pięćdziesiąt kilogramów czystego azotu. Bakterie te oczyszczają glebę z tych ciężkich metali, tak, tak, przyspieszają też, pomagają w próchnicy.
Metali ciężkie,
Bardzo fajny produkt i też jest to produkt ekologiczny.
ekologiczne.
Też jest produkt ekologiczny.
Akurat do naszego gospodarstwa.
E, tak, ma bardzo dużo zastosowań. Też są tutaj, e, te bakterie są to bakterie w formie przetrwalnikowej, czyli wiadomo, bakterie pracują wtedy, kiedy mają do tego odpowiednie warunki, natomiast jeżeli te warunki nie są stworzone przez, yy, przez, przez, przez pogodę w dniu dzisiejszym, no to spokojnie te bakterie sobie zaczekają i...
Nie warunki, tak.
No, nie, no właśnie, ja patrzę, bo y, ten środek ostatnio, y, bo już teraz wiem skąd jest, jakby od kogo mój mąż brał.
Ależ ty się rozgościła tutaj, co? I, i chodzi. Mhm.
Bo ten Bakto Plus do gnojowicy dodajemy.
Bakto Plus dodajecie do gnojowicy, tak, zgadza się i to też jest produkt.
To akurat ja sypię, to wiemy. <laughs>
A właśnie. Słuchajcie, bardzo fajny, bardzo fajny produkt. Są to bakterie. Ja często słyszałem, że ludzie mają problem z tym, że kożuch tworzy się na gnojowicy, prawda? E, tak, Bakto Plus powoduje, że ta gnojowica staje się taką formą bardzo płynną.
Bardzo duży problem.
Wyhamowuje rozwój amoniaku, siarkowodoru, generalnie tych ciężkich gazów i, co warto tutaj podkreślić, też powoduje takie wolniejsze uwalnianie się azotu. I z takiego jednego kilograma możemy uzyskać około, plus minus około sześćdziesiąt kilogramów czystego azotu. Taką jedną paczuszkę stosujemy na dwieście metrów sześciennych gnojowicy raz w miesiącu. Prosta aplikacja, nie? Znaczy, wiesz, czterdzieści litrów wody lejemy w ruszta, w zbiorniki.
No, przez, tak. Na ruszta. No.
I generalnie jest tak przyjęte, tak, że krowa w ciągu dwie, zaraz sto krów w ciągu miesiąca jest w stanie wyprodukować około dwieście metrów sześciennych gnojowicy, czyli tak do stu krówek to, to jak najbardziej.
Paczka na miesiąc.
No i też tak, no wiesz, to, to, to jest niedużo, biorąc pod uwagę to, co...
No ale my to rozsypujemy po tym, nie, nie na ruszta, tylko rozsypujemy na y, legowiska, na, na, na normalnie na kanały, także krowy po tym depczą sobie, chodzą.
Ale też te... Po, no, znaczy wiesz co, generalnie jest to przyjęte, że to jakby, wiesz, stosujemy na, polewamy, tak, czy tam po rusztach, czy, czy w kanały. Natomiast no też ludzie czasami zaskakują mnie, tak samo z agrolinią, jak, z jakimi przykładami przyjeżdżają, ja jestem w szoku. Tak samo z tym, jak się sprawdza, super, tak, ale y, łatwiej, wiesz, tam trzydzieści czterdzieści litrów wody zawiesinę zrobić i lejesz to sobie po rusztach po prostu, nie, to potem pływa. I też fajne jest to, że tego zapachu, zapachu takiego nie ma.
No u nas akurat
Klienci, którzy tam częściej używają tego, to mówią, Że jak Coca-Cola płynie w butelce, nie? Także...
A, to, to wy sobie rozmawiajcie, a ja tam sobie...
A, to wy sobie, no warzywka. A, czekaj!
Czekaj, czekaj, gdzie ty idziesz jeszcze?
Jeszcze nie
Jeszcze
No ja już
wszystko.
nie wszystko,
zakupy.
Koszyczek jeszcze niepełny.
chodź.
O, ja już zakupy skończyłam.
Słuchaj, bo yy, z yy, tego ikarka jeszcze tutaj mam takiego fajnego. Słuchaj, wieloskładnik.
Ja wiem o tym, no cynk, bor, wszystko co potrzebne jest.
Dokładnie. Cynk, bor, siarka. Yy, no jest, jest tutaj tego troszeczkę. Jest i, yy, i mangan, i molibden. Yy, jak z tą, yy, tą uprawę taką, co masz tam przeniszczoną trochę, nie?
No, no, no.
To jak dasz pięć litrów agrolinii, to weź jeszcze tak zero przecinek trzy, zero przecinek cztery tego na litr. To jest to na hektar, na hektar.
Na hektar. No.
No, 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 także z agrolinią i to na pewno robotę zrobi, bo wy na kukurydzę też to domawialiście.
Tak, tak.
Yy, także, ale to, to, to teraz weź sobie na szybko, a na kukurydzy i tak tam spakowane jest to, no, no.
To za, zanim dojedzie, nie? Ja bym właśnie dzisiaj, dzisiaj albo jutro najpóźniej chciał tam prysnąć.
Tutaj z tym Ikarem, z tym Ikarem, słuchaj, to komedia taka była, bo pamiętam kiedyś mieliśmy szkolenie z Ikara, to już parę lat temu. No i cały czas ludzie stosowali agrolinię, agrolinię do tej kukurydzy, ta kukurydza naprawdę po agrolinie, ona, wiesz, ta kolba i w pełni uziarniona i tam nawet trzy do pięciu rzędów w, w, jest, jest, jest więcej tego, no to, że i, o, zawartość białka, to też właśnie nie, nie mówiliśmy o tym, nie, że tam wartości y, odżywcze, te tłuszcze, to wszystko dzięki stosowaniu agrolinii wzrasta.
Dłuższa jest, no.
No a ta pani, taka fajna babeczka była z Ikara, mówi, ja mam coś jeszcze, mówię, jakby chcieliby wszyscy, co biorą y, agrolinię, to jakby chcieli jeszcze lepszą mieć kukurydzę jako sąsiada, to litr tego, nie? I ja tak się śmieję, ale słuchajcie, zawiozłem tam początek sprzedaży tego towaru, gdzieś tam y, zawiozłem do jednego z klientów, on mówi, słuchaj, mówię, że będzie lepsze jak u sąsiada, to na okolicy takiej nie było. I rzeczywiście jest taka zieleń, zresztą zobaczycie u siebie, nie?
Nie no wiadomo, no bo te mi mikroskładniki cynk, bor i, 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 i selen, tak, no to są potrzebne bardzo, no.
Jak... Tak, one są potrzebne, no. Tutaj są, yy, są potrzebne i, i naprawdę ludzie no, chwalą, nie? Jak, jak biorą, tylko to trzeba spróbować, bo tylko, no, tak.
No to akurat w, w, w kukurydzy bardzo widać niedobory właśnie takich tam.
Piotrze, jak uratujecie te nasze zboże, to my naprawdę też będziemy chwalić, jeśli się uda, bo wszyscy, nie wiem, czy widziałeś te komentarze, ale tam po prostu wszyscy mówią tylko zaorać i tam nic i już, już nic się nie da, no.
Ja widziałem, ja widziałem te komentarze, dlatego... Yy, mhm. Nie, nie, nie. Słuchajcie, napra- naprawdę mieliśmy też taką sytuację gdzieś, jeden z moich klientów tam y, po sąsiedzku, y, sąsiad mówi, słuchaj, herbicydem strasznie tam poprzypalał też o zimę i też mówi, o nie, nie do uratowania. I też tam było chyba niecałe pięć hektarów. Ja mówię, słuchaj, no taniej ci będzie wziąć taką bańkę agrolinii, e, zrobić e, oprysk, niż to zaorać, nie?
Tak, da, dać jeszcze dwa, trzy dni, zobaczyć co będzie się działo, nie?
Wiecie co? To był chyba dzień czwartek.
Zaorać zawsze się da, zdąży.
Dzień czwartek był, zajechałem do człowieka, zawiozłem mu banieczkę. Wtorek, środa, nie, nie, tydzień, nie, nie minął tydzień, dzwonił i panie Piotrze, nie wiem, czy oni mi na inne pole przyprowadzili, czy coś pozamieniali, tam nie ma śladu, że to było przypalone. Mm. Naprawdę. I, i to takie, tych przykładów możemy mnożyć, nie? I jest, jest mnóstwo. Ludzie nas często zaskakują, że oj, było tak, a po zastosowaniu jest, jest tak.
To mamy nadzieję, że u siebie się przekonamy, co nie?
Ale warto też, wiecie, warto też jest robić kontrolę. Nie to, że u sąsiada na dwudziestu, na pięćdziesięciu hektarach zadziałało, ja chcę na tyle samo, nie? A na, na wszystkie swoje. Fajnie jest zrobić kontrolę u siebie, nie? Tam część opryskać, część zostawić, po to, żeby się przekonać, bo ja zawsze mówię, inne materiały siewcze, inna głębokość siewu, inna temperatura, inna pogoda, wszystko, wszystko, inne
Tak, no to wiecie też, te, te,
Piotrze, ja wiem.
nawożenie.
te, też i gleba, czy jest kwaśne, czy nie, czy tego, to
Dokładnie, dokładnie.
Ale Piotrze, wy tutaj na końcu, na końcu Unii Europejskiej tak naprawdę jesteście, ale u nas tam na Podlasiu to są bardzo małe działeczki, wiesz, my mamy
wszystko ma znaczenie i nie, nie u każdego musi być taki sam efekt.
Ale dla mnie się podobają.
takie po hektar, no, takie po hektar, po dwa, to nie tak jak u was, że czterdzieści, więc u nas nie jest problem wziąć na, wiesz, na parę hektarów, bo u nas naprawdę tych działek jest tyle, że u nas tam spróbować na tej działce, <laughs> spróbować na, na tej działce tego, na tej
Mhm. Dokładnie. Wiesz, ja wiem, bo ja też jestem z Podlasia. Aha.
A to też nie do końca to tak wygląda.
tego, to nie problem. Nie?
Nie.
Nie?
Jak masz próbować i chcesz coś zobaczyć, to musisz na połowie działki zastosować, a na drugiej nie, bo każda działka jest inna.
Na połowie najlepiej, tak. Natomiast z bakteriami jest trochę inaczej, bo te bakterie migrują, nie?
No tak, no.
Więc to tak e, fajnie jest zrobić w zupełnie innych miejscach. Natomiast mówię, agrolinie, e, agrolinie z Mendele...
A to zrobi w jednym oprysku? Nie będzie musiał kilka razy jeździć?
No nie,
Nie,
Nie, w jednym, w jednym.
przecież
wszystko razem.
Normalnie mieszamy i wiesz, i...
Dobrze, więcej w domu.
E, tak, jeden do stu agrolinie, także tutaj przy, czasami też można, generalnie katalogowo jest zapisane, że tam mamy jeden do stu, do stu dwudziestu, jeżeli mieszamy roztwór.
co więcej w domu. No, roztwór zrobić.
Natomiast jeżeli trzysta litrów i pięć litrów, trzysta litrów wody, pięć litrów agrolinii, litr tego i kukurydza, lepsze jak u sąsiada.
<laughs> No to trzymamy za słowo.
Wy lepiej trzymajcie za bańkę, a nie za słowo. <laughs> Także, także mam nadzieję, że zadowoleni.
Ja to po tych zakupach to marzę, chyba będę się za portfel trzymać. <laughs>
A, to nie jest takie drogie.
No aby przyniosło to efekty. No mamy nadzieję, że tak, że przyniesie.
Efekty, dokładnie. No.
A ja idę już sprawdzić na tym swoim ogródku.
Dobrze, a my będziemy pak- pakować, niech autkiem ktoś podjeżdża, wrzucimy te banieczki i, i tego.
Dobra, czekamy. A to tam tyle, co na dzisiaj potrzeba, to pomoże, zaniesiemy.
Tak? No to dobra. Okej.
My już właściwie po zakupach, a tak naprawdę to tylko zabieramy część ze sobą, reszta przyjedzie do nas bezpośrednio, a Was prosimy o, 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 o lajki, o subskrypcje i mam nadzieję, że zechcecie zobaczyć efekty z, z, z zastosowania agrolinii u nas na TikToku. A jeśli chcecie spotkać Piotra, to możecie go zaprosić zawsze do siebie na podwórko. On Wam też doradzi.
Miłego oglądania. Na razie.
Hej.